<laughs> It's Mister three oh five checking in for the remix. You know they had that seventy-five Street Brazil.
Witam serdecznie w moim pierwszym poradniku, z tej strony Fryzek dwanaście i w tym poradniku przedstawię wam program do zmiany wszystkich ikon na pulpicie na raz. Yy, dzięki niemu możecie yy, wszy-, zmienić wszystkie ikony na, na raz. Wygląda on tak. Yy, macie tutaj yy, różne czarne, niebieskie, jakie kto lubi, nie? No i takie różne tam kształty. Ja mam akurat te, ponieważ mi się jako tako najlepiej podobają. I o, klikamy OK. I po załadowaniu pokażę wam teraz, jak to z, ogólnie z boku wygląda. Wygląda to tak, macie takie ikonki, a pokażę wam teraz, jak wygląda ogólnie w środku. Yy, wyglądają tak, yy, macie takie yy, tutaj takie coś ta, i takie foldery. I ogólnie tak to wszystko wygląda. Myślę, że to by było raczej już na tyle. Myślę, że pomogłem. Do zobaczenia w moich kolejnych poradnikach, gameplayach. Subskrybujcie mój kanał i zostawiajcie łapkę w górę. Piszcie w komentarzach. Yy, jakby coś chcieliście się dowiedzieć jakiegoś programu, to oczywiście proszę pisać yy, w komentarzach pod tym filmikiem. Oczywiście, że pomogę. Do zobaczenia w moich kolejnych poradnikach, filmikach, yy, gameplayach. Do zobaczenia. Cześć!